Zastanawiałeś się kiedyś, kto jest prawdziwym antagonistą w filmie Ratatuj? Mały wkurzający Skinner? A może srogi krytyk kulinarny? Odpowiedź okazuje się całkiem inna. Dla tych, którzy nie znają tego filmu, postaram się go skrócić w kilku zdaniach. Nazwa filmu to Ratatuj. Nie jest to nazwa szczura mającego pasję kulinarną, tylko potrawy, którą szczur postanawia przyrządzić na końcu filmu. Szczur opuszcza kolonię, chcąc spełnić swoje marzenie zostania kucharzem w miejscu, w którym nie wolno mu przebywać. Kuchni restauracji. Linguini, młody kucharz, pozwala Remiemu się ukryć. Dzięki temu Remi, pod czapką kucharską, może ciągnąć za włosy Linguiniego i kontrolować każdy ruch kucharza. Duet szczura i młodego kucharza poprzez najwspanialsze jedzenie w Paryżu imponuje grupie krytyków swoją pomysłową kuchnią. Skinner, wysoko wykwalifikowany szef kuchni, podejrzewa, że coś jest nie tak. Robi co w jego mocy, by odkryć prawdę o Linguinim i jego nowych talentach w kuchni. To brzmi jak imponująca historia o pokonywaniu przeszkód i osiągnięciach, ale Remi niestety nie jest taki dobry. Pierwszą rzeczą, które wywołały u mnie negatywne emocje, były jego kłamstwa. W rozmowie z Augusto podkreśla, że nie jest złodziejem, natomiast prawda okazuje się nieco inna. Remi cały czas kradnie zioła, przyprawy czy książki kucharskie. Jednak Remi nigdy nie uczy się swojej lekcji. Gdy Linguini dowiaduje się, że ukradł składniki, z których przyrządził mu śniadanie, mówi do niego: spójrz, to jest pyszne, ale nie kradnij, kupię trochę przypraw. W filmie z biegiem czasu szczur staje się coraz bardziej bezczelny. Najpierw kradnie tylko jedzenie dla siebie, ale w końcu zaczyna puszczać do restauracji resztę stada, żeby ukraść jedzenie. Pozwala na to całej kolonii szczurów. Jest to obrzydliwe, nie wspominając o tym, że ze względów higienicznych restauracja musi wyrzucić mnóstwo jedzenia. Tak, szczury dezynfekują się już w ostatniej scenie, jednak nie ma to miejsca we wcześniejszych scenach, w których również przebywają w restauracji i dotykają składników. Pomijając fakt wyrzuconego jedzenia, może on wyrządzić znacznie większe szkody. Według Centers for Disease Control and Prevention szczury i myszy roznoszą około 35 różnych chorób na całym świecie, które mogą być śmiertelne. Jasne, że te szczury czyszczą się i odkażają w scenie po tym, jak przeszli już przez wszystkie miejsca w restauracji, ale kiedy całe stado najeżdża na lodówkę, nie widać żadnych warunków sanitarnych. Może to skutkować otruciem wielu klientów odwiedzających ich restauracje, a nawet spowodować ich śmierć. Co więcej, nie zagraża on tylko gościom, ale i pracownikom restauracji, którzy straciliby pracę z powodu zamknięcia lokalu. A uwierzcie mi, gdyby w tak eleganckiej restauracji znaleziono choć jednego szczura, z pewnością by to nastąpiło. Przejdźmy do kolejnej sprawy. Z pewnością kojarzycie Linguiniego, któremu Remi pomaga gotować. Ale czy na pewno pomaga, czy może go wykorzystuje?
Remi przez wiele dni opracowuje potężny system, który za pomocą ciągnięcia za włosy pozwala mu sterować kucharzem. Jednak czy nie łatwiej byłoby po prostu nauczyć Linguiniego gotować? Z pewnością zajęłoby to trochę czasu, ale nie ryzykowałby wtedy tym, że ktoś przyłapie go ze szczurem na głowie. Zamiast uczyć go długoterminowych umiejętności, które pozwoliłyby mu stać się dobrym kucharzem, woli wykorzystywać go jak ludzką marionetkę. Spytacie dlaczego? Dla własnych korzyści. Dzięki temu szczur może spełniać się w swojej pasji i uczyć się gotować. Ma też zapewniony dach nad głową i pożywienie. Ale oczywistym jest, że nie będą ze sobą do końca życia. Co wtedy, gdy Linguini zostanie sam? Bez jakichkolwiek umiejętności nie będzie w stanie wykonywać swojego zawodu i zostanie bez pracy. Jeżeli oglądaliście film, z pewnością pamiętacie, jaką unikalną zdolność swojej kolonii posiadał Remi. Był to nadprzyrodzony węch, który pozwalał mu na sprawdzanie jedzenia trafiającego do kolonii. Dzięki temu jego przyjaciele i rodzina nie umierali. Co postanowił zrobić Remi? Zostawić swoją kolonię i spełniać swoje ambicje jako kucharz. Nie przeszkolił do tego żadnej innej osoby z kolonii, zostawiając ich bez kontroli śmiertelnej trucizny. Nikt nie zakazuje mu spełniać swoich marzeń, jednakże poza pracą na kuchni mógł też pomagać swojej rodzinie w selekcji jedzenia. Oznacza to, że gdy Remi spełniał swoje marzenia, jego kolonia ryzykowała swoim życiem. Nie obchodziła go jego rodzina, która go wychowała, karmiła i pomogła mu przeżyć, by teraz był w tym miejscu, w którym się znajduje i by mógł realizować swoje pasje. Porozmawiajmy teraz o postaci, która przedstawiana jest nam jako antagonista. Co gdybym powiedział wam, że to, jak jego postać jest przedstawiana, nie jest do końca prawdą? Spójrzmy na jego osobę chłodnym okiem. Patrzymy na tę postać w ten sposób w dużej mierze z powodu jego wyglądu. Przymrużone oczy, namalowany wąsik i pełne złości spojrzenie. Jednak tak naprawdę nie robi on nic złego. Jest doskonale wyszkolonym kucharzem, słucha swojej załogi, a nawet potrafi przyznać się do błędu. Kiedy okazuje się, że Linguini ugotował zupę, która tak posmakowała gościom, postanawia dać mu szansę. Co właściwie czyni go antagonistą? Choleryczna osobowość? Wielu ludzi głośno wyraża swoje emocje i w ten sposób się uzewnętrznia. Ale czy to czyni ich antybohaterami? Trzeba wspomnieć, że Skinner podejmuje bardzo dobre decyzje biznesowe. Chce on rozpromować sieć swoich mrożonek, które oczywiście nie są aż tak dobre, jak przygotowane na zamówienie jedzenie w restauracji, ale może dotrzeć do większego grona odbiorców na całym świecie, ze znacznie przystępniejszą ceną. Jak widzimy, w 2021 roku jego biznesplan sprawdziłby się doskonale, ze względu na zamknięte restauracje. Przez większość filmu stara się pozbyć szczura z restauracji, chroniąc przy tym swoich klientów od śmiertelnych chorób oraz swoją załogę przed utratą pracy, co nastąpiłoby jak tylko znaleziono by szczura w restauracji. Mimo wielkiej niechęci postępuje zgodnie z listem, który otrzymuje, a gdyby tylko chciał, mógłby wyjść z sytuacji na wiele sposobów.
W każdej chwili mógł zniszczyć list lub chociażby zwolnić Linguiniego. Bez problemu udałoby mu się również otruć kucharza, gdy widzimy, w jakim stanie jest po wypiciu butelki wina. Co spotyka go za to na końcu? Zostaje zamknięty w lodówce we własnej restauracji wraz z inspektorem sanitarnym. A wy co sądzicie o postaci Remiego z Ratatuj? Dajcie znać w komentarzu.